Ty się trzymasz kolegi pleców, a ty się trzyma kolegi pleców i patrzcie na siebie. Nie na mnie, patrzcie na siebie. Chodźcie, chłopaki.
Jeden założył.
Ktoś operuje tam.
Działa już?
Nazwać człowiek Po rzezi Wołyńskiej.
Po imieniu.
To czym człowiek zajmuje.
Tego nie chcą tego słowa, nie chcę własnych to słowo wyraz przejść przeciwko.
Nie mógł przegrać.
Nie chcę przejść.
Właśnie, bo to
A, Pragnę gorąco powitać na cmentarzu partyzanckim wojennym w Kielcach wszystkich przybyłych gości, delegacje, poczty sztandarowe. Wyróżniam pana majora Radzyńskiego z dowódcę garnizonu Kielce z kompanią z wartą, służbą wartowniczą przy Krzyżu Wołyńskim. Witam przybyłe organizacje. Po kolei wymienię. Staropolskie Stowarzyszenie Osób Represjonowanych, Obóz Narodowo-Radykalny, Patriotów Kieleckich, Organizacje Narodowych Sił Zbrojnych, Organizacje Niepodległościowe, Młodzież Wszechpolską, Młodzież Zorganizowaną, ugrupowania patriotyczne, które reprezentowane są przez Kielce. A witam przede wszystkim, nie mogę zapomnieć, mieszkańców Kielc, tak licznie przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Uroczystość 79. rocznicy zabójstwa Polaków na Wołyniu, czyli ludobójstwa wołyńskiego i tak zwaną rzezią wołyńską, która została zatytułowana, gdzie również powstał pomnik rzezi wołyńskiej przez pana profesora Andrzeja Fityńskiego, świętej pamięci, twórcę tego pięknego dzieła, które nadal od paru lat jest internowany pomnik, czeka na zainstalowanie gdzieś w punkcie Polski. Jest takie miejsce. Trwają przygotowania, by w przyszłym roku ten pomnik uroczyście stanął. Piękny orzeł, to naprawdę wygląda imponująco, wykonany z brązu, wagi ponad 7 ton, wysokość ponad 14 metrów. Miał stanąć na wzgórzu Kadzielnia w Kielcach, proszę Państwa, ja o tym jeszcze dopowiem. Ale Rada Miasta, władze miasta nie dopuściły, nie zgodziły się, po prostu tu nie ma patriotyzmu w tym mieście. Mówię po stronie władz. Ja nie mówię, Państwo jesteście naprawdę godni patrioci, ale nie władze, których tutaj mimo zaproszeń nie ma. Jest to bardzo dziwne. Zapamiętajmy to sobie w historii tego właśnie wydarzenia i tego dnia. Ja to specjalnie skomentowałem, pozwolę sobie, może to niegrzecznie, ale jest to moim i naszym Państwa obowiązkiem wiedzieć i czynić to, co do nas, Polaków, należeć powinno. Panie majorze, ja rozumiem, że warta jest wystawiona, czy będą jeszcze rozkazy? Jest wystawiona, dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, w tej chwili dokonamy odśpiewania uroczystego hymnu państwowego. Bardzo proszę o włączenie.
Poczty sztandarowe. Baczność! Na prawo! Patrz!
Ziemi, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Żagielski do Poznania, bądźmy z nim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Się z narodem.
Poczty sztandarowe. Baczność! Spocznij!
Dziękuję bardzo za odśpiewanie hymnu państwowego. Proszę Państwa, jesteśmy obecni. Jesteśmy obecni w tym miejscu, w którym należy zachować ciszę i pamięć i modlitwę za tych wszystkich, co oddawali i oddali swoje życie na ołtarzu ojczyzny. Nasza pamięć to dzisiejsza modlitwa za zmarłych, pomordowanych Polaków na kresach Rzeczypospolitej i Małopolsce Wschodniej. Dokonano tego bandy ukraińskich nacjonalistów spod znaku OUN i UPA, którzy dokonali największej, najohydniejszej zbrodni ludobójstwa, jakiego cały cywilizowany świat nie zna. 500 000 ludzi, a może i więcej, w najokrutniejszej zbrodni zabito, poćwiartowano, spalono, zatapiano w studniach i zakopywano w bezimiennych dołach śmierci, w których tam spoczywają do dzisiaj i nadal. Czy 79 lat to jeszcze mało, mało lat, mało czasu? I dokąd, i ile te ofiary tamtego mordu mogą jeszcze czekać? Ile jeszcze lat? Pytam z tego miejsca, by przywrócić im godność, szacunek i cześć, a nade wszystko pamięć i godny katolicki pogrzeb dla każdej z ofiar tej nieogarniętej ludzkim rozumem tragedii. To dziwne. Polsko, gdzie jesteś? Czy jeszcze jesteś? Czy cię już nie ma? Ofiary zbrodni zakopane, zapomniane, a oprawcy, tak, ich oprawcy żyją w glorii narodowych bohaterów Ukrainy. Banderowcy, oprawcy, kaci, bez odpowiedzialności karnej za morze krwi, bólu, cierpienia i łez. Za setki tysięcy śmierci niewinnych, bezbronnych Polaków. Ma być zapomnieniem, amnezją czy polityczną hucpą. Swoją słabość i szacunek dla bestialsko pomordowanych setek tysięcy Polaków istnieje nadal. Sądzimy, że nadejdzie taki czas, czas historii, czas honoru, że ten symbol męczeńskiej śmierci, trwały znak pamięci o tych ofiarach W Kielcach jednak powstanie, bo tutaj, na tej ziemi zawsze był patriotyzm i walka. I nigdy nie deptano ani honoru, ani godności. To tutaj, w sercach Gór Świętokrzyskich zagościł Tadeusz Kościuszko, powstańcy styczniowi, bohaterscy żołnierze niepodległości 1914 i 1920 roku. To stąd wyruszyła zmiana warty na Westerplatte. To ta ziemia świętokrzyska karmiła swoich synów, Ponurego, Nurta, Sołtysiaka, Wilka, czy ostatniego żołnierza Rzeczypospolitej Hubala, czy zgrupowania Narodowych Sił Zbrojnych Brygady Świętokrzyskiej, czy żołnierzy Szarego Armii Krajowej, czy żołnierzy wyklętych Narodowych Sił Zbrojnych, żołnierzy podziemia, które zwalczały bandy stalinowsko-bierutowskie Żydokomuny bezpieki. To jest wciąż żywa, trwająca lekcja historii o bohaterach tamtych dni. I nie pozwolimy na oczernianie żadnej osoby z tamtych szeregów, jak to się dokonuje wobec żołnierza niezłomnego, chociażby major Józefy Życińskiej i jej rodziny, jej męża Aleksandra Życińskiego, żołnierza Narodowych Sił Zbrojnych, która poprzez cierpienia łzy przeżyła kielecką katownię bezpieki. Domagamy się właściwego osądu wobec osób szkalujących świętej pamięci major Józefę Życińską. Dziękuję bardzo gorąco wszystkim, którzy tutaj się znaleźli, którzy tu przybyli w tym Marszu Pamięci, że wypełniamy testament pokoleń. Testament, który winien być jak warta, panie majorze, zaciągnięta tutaj pod tym właśnie Krzyżem Wołyńskim. On jest skromny. Poprzez tą skromność możemy podziwiać wielkość tych, którzy za tym krzyżem stoją i znajdują się i czekają, i czekają na sprawiedliwość, na odzew, a rodziny kresowiaków na zadośćuczynienie. Proszę Państwa, ja przypomnę, że pośród nas są również tutaj kombatanci, również kresowiacy z tamtych właśnie terenów. I jest to bardzo również dobrze widziane, że się znaleźli, że uczestniczą tutaj wraz z nami. Jeszcze raz dziękuję serdecznie, gorąco pozdrawiam jako przedstawiciel organizatorów dzisiejszej uroczystości i poproszę o mikrofon, przekazuję w dalszym kolejności panu To tu się zgłasza. Bo, no. Proszę o złożenie znicza. Bardzo proszę kolejną delegację.
Idziemy?
Dobrze?
Dowódca garnizonu Kielce, komendant garnizonu Kielce, pan major Arkadiusz Radzyński. Bardzo proszę o złożenie znicza pamięci.
Co?
Ty będziesz mówić.
Ja
Tak, prawda?
Czekaj, dam ci.
Panie majorze, dziękuję. Proszę następną delegację. No, proszę bardzo.
To idziemy, tak?
Staropolskie Stowarzyszenie Osób Represjonowanych, pan Jerzy Jarnowicz, przewodniczący.
Ale teraz ty musisz powiedzieć, delegacja kogo.
Bardzo proszę. Proszę zapowiedź.
Mówimy. Stowarzyszenia Żołnierzy Sympatyków IV Pułku Kielce.
Stowarzyszenie Ochrony Dziedzictwa Narodowego Kielce.
Bardzo proszę. Dwa stowarzyszenia, Czwarty Pułk Piechoty Legionów i Stowarzyszenie Dziedzictwa Narodowego w Kielcach. Bardzo proszę o złożenie zniczy. Kolejna delegacja z wieńcem. Pan przewodniczący Ruchu Narodowego w Kielcach. Zarząd Okręgu Dawid Kurowski.
Tak jest, Dawid Kurowski. Dawid Kurowski, reprezentując Ruch Narodowy, z kolegą Sławomirem Szarkiem i Radosławem Szustekiem.
Dziękuję, proszę o złożenie wieńca. Dziękuję delegacji Ruchowi Narodowemu, Prezesowi. Proszę bardzo, jeszcze jest ktoś z Państwa ostatni? Nie widzę, nie. No to Andrzej, przejmiemy głos.
No pamiętam.
To ja.